Który rzeczywiście jest, tego, tego nie da się zaprzeczyć, że w odległości najbliższej, yy, gdzie jest ponadnormatywne oddziaływanie akustyczne, to jest około czterysta pięćdziesiąt, czasami pięćset metrów, tam rzeczywiście jest potrzebne wprowadzenie zakazu zabudowy mieszkaniowej z tego względu, żeby były zachowane normy akustyczne wymagane przez przepisy prawa. I to jest jedyne ograniczenie, które wiąże się z, z, z realizacją tej inwestycji.
A czy może pan powiedzieć, w jakiej odległości będziemy mogli budować jakieś, jakiekolwiek budynki od wiatraka?
Właśnie powiedziałem.
Nie, ale najpierw wiatraki
Nie, pan powiedział od mieszkalnych, że nie można... No, a
Nie ma żadnych obostrzeń dotyczących budynków gospodarczych. Oczywiście te odległości zostaną zdefiniowane w planie miejscowym, jeżeli Rada Gminy zdecyduje się podjąć tę procedurę.
A może
jeszcze raz zaznaczyć, że uchwała, o której tutaj była mowa, które zostały wycofane, to jest jedynie przystąpienie do sporządzenia tych dokumentów planistycznych. Chciałem zauważyć, że uchwały o przystąpieniu do planu miejscowego zostały podjęte. Już tak naprawdę uchwała jest. Nam tylko chodzi o to, żeby ją zmienić w ten sposób, żeby ona uwzględniała aktualny kształt przedsięwzięcia. Tak samo ze studium. Zwróćcie Państwo uwagę, że w studium jest bardzo duży teren ujęty pod wiatraki na północy od wojewódek górnych i dolnych. Tam miało być kilka elektrowni wiatrowych, nie powstaną te elektrownie z różnych względów, o których mówiłem wcześniej. Więc tak naprawdę my, składając wniosek do, do, do gminy, chcieliśmy zmienić te granice po to, żeby też wyrzucić te tereny, które niepotrzebnie miałyby coś blokować.
Ale tamto studium nic nie blokuje, bo ta uchwała jest uchylona.
Eee, jest uchylona.
przez, przez S K O.
Eee, ja tylko jeszcze, zanim przekażę koledze głos, ja tylko powiem, że nie ma się co bać tych elektrowni wiatrowych, gdyż one powstają w całej Polsce, na całym świecie się buduje ciągle. Gminy z tego zauważają konkretne korzyści. Tam, gdzie są protesty, nawet przy budowie elektrowni wiatrowych, i tak wiatraki powstają, bo jest jednak, e, większość mieszkańców jest jednak za tym, żeby te elektrownie powstawały, bo gmina ma z tego wymierne zyski. To, co tam pan czytał,
A jakie, a jakie te zyski pan nam poda od jednego wiatraka?
Ja wiem, że nowy wiatrak takiej wielkości, jaki planujemy, generuje zysk dla gminy około stu tysięcy złotych.
Ile?
sto tysięcy złotych.
Rocznie.
Mam dokumenty tutaj podpisane przez gminy, przez gminy różne z całej Polski.
Pytamy pana
Takie są kwoty, które gmina dostaje.
Tylko że firmy znalazły interpretację przepisu polegające na tym, że podatek płaci się nie dwa procent od wartości inwestycji, ale ryczałtowy.
Jeszcze jeśli chodzi Znaczy muszę powiedzieć tak, że ja, ja przy takich inwestycjach pracuję już od kilku ładnych lat. Spotkałem się z protestami również i, i zauważyłem taką rzecz, że zbieranie podpisów przeciwko elektrowni wiatrowych to jest znaczy specyficzna dosyć sytuacja, bo polska wieś to jest taka, taka, taka też bardzo specyficzna grupa społeczna, że nikt nie chce, nie chce się Na razie sąsiadowi.
Parafianie.
Jeżeli jeden mieszkaniec przeciwko jakiejś inwestycji zbiera podpisy, to przyznam szczerze, że ja też bym się podpisał, ale nawet jeśli jestem za, to tylko dlatego, żeby żyć w zgodzie z sąsiadem. Więc jestem przekonany, że większość osób, które się podpisywały pod tymi protestami czy petycjami, tak naprawdę w głębi duszy wierzy w tą inwestycję, jest za, tylko żeby nie robić sobie wrogów we wsi, yy, składa takie podpisy. Ja na
To może...
Ale czy pan insynuuje, że my to jakieś
razie myślę,
Proszę o ciszę.
taktyki robimy, czy coś nie?
jeśli mogę, panie przewodniczący, bym oddał głos panu Rafałowi Odrabińskiemu, który jest między innymi raportem oddziaływania, autorem raportu oddziaływania na środowisko.
To jest kpina.
Proszę bardzo.
A może, przepraszam, jeszcze zróbmy tak. Jeżeli y, do mnie przychodzi gość i gospodarz go nie chce wpuścić, no to po prostu wychodzi i nie pcha się na siłę, co? Zróbmy tak i koniec.
I, i po co niby się przepychać?
I jakby to pan zinterpretował? Zgadza się czy nie? No, jeżeli nie chcą gospodarze, to po co się pchać na siłę?
Proszę o ciszę, proszę panie Kobyliński.
Pan Mikołaj mówił tu o odległościach. To jest pismo, które przed chwilą złożyłem panu wójtowi od Sanepidu z Sokołowa, które mówi o odległościach, jakie występują w Europie. I jest napisane: Francja nie mniej niż tysiąc pięćset, Holandia tysiąc dziewięćset metrów od zabudowań, Wielka Brytania dwa tysiące metrów, Niemcy, tutaj chodzi akurat o Bawarię, dwa tysiące metrów, Czechy trzy tysiące metrów.
O.
Wróćmy tutaj, du- dużo się mówi na temat Niemiec, że tam jest dużo elektrowni wiatrowych. Czy pomyślmy, czy oni są na tyle głupi, że wprowadzili zapis o dwa tysiące metrach? Czy w wyniku tych elektrowni, które już tam są w nie, na terenie Niemiec i funkcjonują, czy tamci ludzie już doszli do wniosku o negatywnych wpływach i ograniczeniach, jakie powodują bliskość sąsiedztwa tych elektrowni wiatrowych i zostały wprowadzone przepisy, które mówią o dwa tysiące metrów?
Dziękuję.
No tak.
Proszę pan Rafał.
Proszę Państwa, ja poprosił mnie pan Mikołaj Kuczyński z firmy Polska Energia Wiatrowa o to, żebym przyjechał tutaj. Ja jestem jednym z autorów tego dokumentu, który pan miał te parę stron, tak? Jednym z autorów jesteśmy firmą EcoEffect, która to sporządziła wraz z liczną rzeszą specjalistów, którzy jakby brali udział w badaniu różnych aspektów i obszarów środowiska i oddziaływania na ludzi. I tu padło w ogóle bardzo wiele stwierdzeń i tak jak tu pan Mikołaj spisywał te rzeczy, ja tak starałem się spisywać w głowie, yy, więc ja bym bardziej chyba był w stanie odpowiadać, natomiast parę słów chciałem takich od siebie powiedzieć, tak? Yy, my jesteśmy firmą, która takie rzeczy, tematy dla, dla inwestorów, którzy chcą wiatraki budować, ale i nie tylko, przeróżne inne inwestycje, zarówno z odnawialnych źródeł energii, jak i wszelakich innych, robimy od lat i między innymi uzyskujemy dla inwestora, procedujemy uzyskanie decyzji o środowiskowych uwarunkowaniach. Żeby ją uzyskać, sporządzamy taki dokument, tak? Dokument z wieloma za-, załącznikami badającymi wpływ na różne aspekty.
I yy, <clears throat> no wiatraki faktycznie są kontrowersyjne, to nie ulega kwestii. Ta kontrowersyjność w ostatnich, myślę, głównie trzech latach jest yy, tak narasta, jest coraz bardziej, coraz bardziej taka medialna, bym powiedział nawet, tak? Powstały strony stosowne, yy, prze, przeróżne historie yy, są opisane na tych stronach i nie tylko. I tak pokrótce chciałbym powiedzieć, widzicie Państwo, to jest tak, że yy, <clears throat> sami Państwo mówicie, nie jesteście przeciwni. No więc jakby to jest taka trochę sytuacja, że yy, nie jestem przeciwny, bo ja tak właśnie z takich spotkań mam, no powiedzmy kilkadziesiąt byłem, tak? Na kilkadziesięciu byłem. Nie jesteśmy przeciwni.
Pan nie wyciąga słów z kontekstu, bo pięćset metrów jakby panu od domu chcieli wiatrak pobudować, to byś pan inaczej
To ciekawe, czy skorzystał.
Ale wie pan, ale wie pan.
mówił.
I proszę powiedzieć, że te wiatraki, ile jest takich wiatraków dwustumetrowych na świecie, proszę pana?
No. No.
Ile jest tych wiatraków?
Proszę pan powiedzieć, ile jest
Ile jest na
Proszę nam
wiatrak?
świecie?
Na
Tak.
odpowiedzieć, tak.
świecie nie, w Polsce, w
Kilkanaście tysięcy.
Tak, a w
Polsce.
Tak.
Polsce ile?
W Polsce?
Sprawdzaliśmy w Polsce, tak.
No.
Już te, w tej chwili?
Tak.
Tak.
Pewnie ze sto pięćdziesiąt.
Tak.
O jak, ale wie pan, że to jest budowane na bardzo daleko od, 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 od mieszkańców.
Nie.
Taki wiatrak, wie pan, jak on powoduje efekt akustyczny?
No ja właśnie chętnie powiem.
No.
Średnica tego rotora to jest sto dwadzieścia metrów, proszę pana, w powietrzu sto dwadzieścia
Tak. Tak.
Pan pojedzie do sypyty
metrów macha się
A jeszcze...
mieszkańców, spyta o, tych, o, ten, o ten, który stoi, czy jak są zadowoleni.
pięćset metrów nad naszym domem. Tak.
O ten jeden, co stoi.
A my dzwoniliśmy do Linowa, bo wiemy, że to jest też wasza farma wiatrowa, bo wy tam prowadziliście inwestycje.
A postaw pan kilka. I pan się dziwi.
My przeprowadziliśmy wywiad z mieszkańcami Linowa, żeby zapytać ich, czy są zadowoleni z tej inwestycji, proszę państwa. I tam w Linowie wiatraki są oddalone tak mniej więcej siedemset metrów od domu, osiemset, różnie.
To tak jak u nas.
Różnie, ale połowę niższe, bo to jest sto trzydzieści metrów wiatrak. Oni powiedzieli do nas tak, proszę państwa, proszę uciekać z tymi wiatrakami jak naj, naj, najdalej, bo my nie jesteśmy w stanie sobie z tym poradzić. Montują najmocniejsze żaluzje, najgrubsze i wraz mają w domu efekt migotania cieni. Powiedzieli, że rano wychodzą na dwór, mają hałas. I teraz płaczą tam wszyscy w tym Linowie. A wy się pochwaliliście, że to jest wasza inwestycja, bo tutaj na tych konsultacjach, proszę, my tam też tutaj taką inwestycję zrobiliśmy, zrobiliście, tylko co zrobiliście tym ludziom? To samo chcecie zrobić nam.
I tam był sto dwadzieścia, a chcecie dwustumetrowy ponad wiatrak pięćset metrów od domu ludziom pobudować?
A u nas chcecie dwustumetrowy wiatrak.
Co wy sobie wyobrażacie w ogóle?
To, że, to, że panu, to, że panu radnemu pasuje, żeby sześćset metrów od wsi usytuować wiatrak dwustumetrowy, wziąć za to kasę, nam to nie pasuje, proszę pana.
No. Nam to nie pasuje.
Pan sporządza raport.
Nam to nie pasuje.
Ja mieszkam od mieszkańców kilometr, gdzie stoi wiatrak i ja znam ich opinię. Idźcie z tymi sobie wiatrakami, gdzie chcecie. Dajcie nam spokój.
To by było najlepsze.
Skończona dyskusja.
Znalazł kanał dyskusji w tym temacie.
Proszę Państwa, to ja podsumuję to jakby, tak skonkluduję króciutko. E, bo hałas jest tym takim najbardziej podnoszonym oraz infradźwięki, nie padło to dzisiaj tutaj, ale hałas ten słyszalny, ten, ten hałas i infradźwięki.
Proszę Państwa, swoim raportem skrócił łeb.
I krótko, no krótko i na temat. Są konkretne przepisy, które muszą być wypełnione, tak? Zarówno wójt, jak i starosta, który miałby potem wydać pozwolenie, jak i regionalny dyrektor ochrony środowiska kierują się przepisami. Sanepid tak samo.
Ale ja, ja chętnie jeszcze parę słów powiem, nie zajmę dużo czasu, ale pod warunkiem, że Państwo by chociaż nie przeszkadzali. Parę słów i... Są konkretne przepisy, które, konkretne przepisy, które muszą być wypełnione, tak, żeby tego typu inwestycja mogła zaistnieć.
Proszę o ciszę.
Po to inwestorzy biorą firmę, która to bada i analizuje, żeby wykazać przed urzędami, czy jest spełniona norma, czy nie jest.
I płaci jej.
Płaci, oczywiście. O, ja się do tego odniosę. Oczywiście, że płaci, bo nikt nie pracuje za darmo i państwo też nie pracują za darmo u nikogo.
Wszystko się robi pod zamówienie.
Firma dostaje jakąś tam wynagrodzenie za fakt sporządzenia dokumentu. Ale ci wszyscy ludzie, którzy tu się podpisują, to też mają swoje nazwiska i są w pewnych normach, tak?
Proszę pana, ale nie wszystko w życiu można kupić, proszę mi uwierzyć. A pan chce nas kupić, a my nie jesteśmy ludźmi, których da się kupić.
No i ja państwa nie chcę kupić, bo ja tylko bronię tego, co sam stworzyłem, tak?
Tak.
Ja to bronię tylko tego, ja, ja bronię tego.
A my bronimy swojego.
Proszę o ciszę.
A my, a my swojego.
Bo ja bronię dokumentu, który państwo macie i który ja posiadam, tak? Bronię, bo go, bo go podpisałem, tak?
Tak.
Jako główny yy, yy, osoba prowadząca.
Więc pan tam stworzył ten obecny wiatrak na wojewódkach? Pan go wprowadził?
Tak.
Że on już istnieje?
Ten istniejący wiatrak?
Panie Krzysztofie, na ripostę zgłosi pan, dostanie pan głos.
O, odniosę się do tego. Proszę. Znaczy to, to jest jeden z punktów, który pan słusznie.
To są naprawdę sprawy kontrowersyjne, może dlatego tak się odnosimy do tego.
Poczekaj, Krzysiu.
Proszę zwrócić uwagę, że wiatraki, które są wskazane w tych wizualizacjach, to są wiatraki. Yy, ten jeden, o którym pan wspomniał, to były wydane warunki zabudowy i został umieszczony jak nieistniejący, to prawda. Natomiast też widać, też, i to jest, to jest nasz prywatny błąd, ten, ten konkretnie, co miał wydane warunki zabudowy, a nie powstał.
Na czterech, pięciu fotografiach on jest.
No, no, no jest, no bo...
Bo to trzeba było do Warszawy, do Ordosza wysłać z takim już projektem, tak?
Ale wysłaliśmy.
Że, że już jest, no żeby już oni widzieli, że jest.
Jeszcze jedną mamy niespodziankę.
To celowe było zadanie.
Proszę Państwa, to nie jest dyskusja, tylko jest przedstawienie przez pana Rafała. I konkretne wnioski i pytania proszę zgłaszać.
Skończę zdanie i usiądę i jak pojadą, pojawią się jeszcze pytania, to będę odpowiadał, ok?
Dobrze.
Bo tak naprawdę, żebyśmy się nie przerzucali w ten sposób. Chciałem myśl pewną przekazać. Dokument opracowany na zlecenie inwestora jest opracowany zgodnie z normami i z tak zwanymi dobrymi praktykami. Nic nie naginamy, tak? Nic nie ściemniamy, w cudzysłowie mówię, że jak jest odległość taka, jaka jest, to taką dajemy do modelu akustycznego i innych analiz i nic nie ukrywamy. Nie ściemniamy, że jest mniej, coś tam wyciszymy. Nie. Jest konkretnie podane, taką wartość hałasu ma potencjalna turbina, to taką dajemy. Pomierzyliśmy dokładnie, nie pomierzyliśmy, zanalizowaliśmy, bierze się najbardziej niekorzystne warunki yy, do takich analiz przy, przyjmuje i tych przekroczeń nie ma. Pod, gdyby miały gdzieś kiedyś wystąpić, to państwo, to są organy również państwowe, Wojewódzki Inspektor Ochrony Środowiska, który Prowadzi pomiary kontrolne i gdyby one wykazały cokolwiek, to albo każe wyłączyć, a poza tym wszystkie turbiny mają możliwość wyciszania, tak? Właśnie po, na taką okazję, żeby gdyby przypadkiem były pewne odstępstwa od normy producenta,
Jak przyjeżdża firma badać o, o, za, no, o, natężenie dźwięku, to wtedy to się wycisza.
Proszę o spokój, zaraz pan dostanie głos. Pan usiądzie.
nic się nie wycisza. Dobra. <clears throat> Kończąc. Dokument opracowaliśmy, firma EcoEffect, ja jestem jej przedstawicielem, ja się podpisałem.
Dobra, żartujemy.
Został wykonany zgodnie z normą, zgodnie ze wszystkimi prawidłami i jest oceniany przez instytucje na bazie, no tak, no przez wojewód...
Tak?
przez...
Ale my z tym nie dyskutujemy, bo się na tym nie znamy, nie chcemy
Okej, dlatego ja już, ja już
Tak.
potrącać.
siadam, proszę pana, już kończę, kończę, kończę. Opracowaliśmy dokument, który jest poddany konsultacjom oraz sprawdzeniu, zweryfikowaniu, czy nie został napisany pod inwestora, bo to państwo tak naprawdę nie powiedzieli wprost, ale mówiąc, że pan za to wziął pieniądze, to to jest powiedziane nie wprost. Pod inwestora zrobiony. Nie, zrobiony pod projekt. Projekt w gminie Bielany, czy projekt w gminie Olecko przykładowo, bo też robiliśmy. Pod projekt. Konkretnie inwestor coś chciał sobie, coś też zaplanował, ma takie, takie podpisane umowy i proceduje. A nas wziął, no bo za darmo to by nas nie wziął, nikogo by nie wziął. Państwo też dla, za, dla kogoś za jakieś pieniądze pracują. Więc bronię dokumentu, poprawności tego, że to wszystko, co tu jest napisane, ta, te analizy, głównie ta akustyczna, bo to, to bierze te jakby największe yy, te obawy budzi, tak? Ja się naprawdę nie dziwię.
Ale pan miał powiedzieć już tylko jedno słowo, bo to niepotrzebnie przedłużamy.
Dobrze, ci.
Dobrze, dziękuję panie Rafale.
Więc tylko bym prosił, bo państwo podkreślali kilkakrotnie, że raport, to tam napisali.
Tak, tak, zgadza się.
No tak, tak, no właśnie.
Dziękuję panie Rafale.
Tylko bym chciał podkreślić, żeby...
Proszę panie sołtys dodać konkretnie merytorycznej.
Y konkretnie, merytorycznie, my się na tym nie znamy, powiem, na czym my się znamy. Y nagrano y, hałas wiatraków na taśmie i puszczono podczas obrad. Obrad nie można było prowadzić. I ja nie wiem, czy to jest szkodliwe, czy to jest głośne, tylko proszono szybko, żeby wyłączyć, bo nie można, taki hałas był. To, to, to tak jest, tak jest z waszymi badaniami. Dziękuję bardzo. To na tym się znamy, bo słychać.
Dziękuję.
Może był nagrany pod wiatrakiem, to się zgadzam.
Proszę bardzo.
Ja mam pytanie tutaj do pana od raportu. Pan właśnie mówi, że te, te wszystkie analizy akustyczne dotyczą y, oczywiście nowych, nowej farmy wiatrowej postawionej y, świeżo, tak powiedzmy. A co będzie za piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć lat, gdy to części się tam zużywają w jakiś sposób? Ja rozumiem, że część można wymienić tych, tych rzeczy, ale co pięć lat, co cztery lata będziecie wymieniać takie części? Żeby to te, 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 ten efekt akustyczny na przykład pozwoli nam dopiero się budować gdzieś pod Sokołowem, bo będzie te, te decybele przejdą do, będą ustawione gdzieś pod Sokołowem dopiero, a nie w wojewódkach, prawda?
Parametry zachowane.
Znaczy,
Proszę, panie Rafale.
Króciutko, króciutko na ten temat. E, oczywiście e, inwestor planuje budować nową farmę wiatrową, no bo wiadomo, że różni inwestorzy mniejsi ściągają jakieś turbiny z Niemiec, skądś tam z Holandii, tak? One są starsze i mogą nie trzymać parametrów. Natomiast każdy inwestor, bo współpracujemy z wieloma, dba o to, żeby to funkcjonowało, tak? Bo po z paru powodów. Z takich paru powodów bardzo prozaicznych. Po pierwsze dlatego, że chce zarabiać na tej inwestycji, a żeby zarabiać, to to się musi dobrze kręcić, więc ma serwis, cały ten program serwisowy i firma producencka mu to nie co cztery lata. W zasadzie non-stop, tak? Cały czas są przeglądy, wymiana łożysk, wymiana olejów, to musi super działać. A sekundeczkę, dokończę. Ale jeszcze bardzo ważna rzecz jest taka, której nie zdążyłem nie powiedziałem. Inwestorowi, który zainwestuje naprawdę duże pieniądze w, ta, w taką farmę, zależy na tym, żeby ona na, na pewno pracowała. Bo ona się nie zwraca w rok, ani w pięć nawet już teraz, tylko przez no tak około dziesięciu. Więc jakby jeśli by nie trzymała norm, państwo dzwonią, hałasuje, przyjeżdża wioś, mierzy, hałasuje, przekracza normę, wyłączyć. Nie da się, to wyłączyć na noc i potem na dzień. No i wtedy ta farma nagle przestaje w ogóle zarabiać, tak? Bo nie może się kręcić administracyjnie. No to żaden inwestor, żaden nie jest zainteresowany taką farmą, naprawdę. Po prostu zależy inwestorowi na tym, żeby się kręciło, bo on ma zarabiać pieniądze. Nie robi tego tylko tak dla idei, robi dla zarabiania pieniędzy. To jest taki, ja zawsze tak mówię, robi dla zarabiania pieniędzy. Więc dba o to, żeby je zarabiać w maksymalnym możliwym poziomie, a nie, że coś tam się, yy, jakieś łożyska się zepsują, coś tego, będzie gorzej działało, więc hałasowało, ale mniej energii produkowało. Nie, chcą na maksa kręcić. Więc jakby cały czas są przeglądy i są zachowane te normy. Dodatkowo jest bufor właśnie bezpieczeństwa, że i tak ta analiza akustyczna uwzględnia absolutnie najbardziej niekorzystną możliwość. Wilgotność, najbardziej, pro-, gdzie propaguje dźwięk, naj-, najgorsze możliwe parametry, a jeszcze dodatkowo to, co powiedziałem, każda turbina no, obecnie produkowana, każda, każdej firmy ma tryby wyciszenia, tak?
No tak, proszę pan, w raporcie bufor jest dwa kilometry, czyli wy dwa kilometry zrobicie bufor od, od wiatraka?
Ale nie ma takiego buforu w raporcie.
Jest tak napisane.
Dla zwierząt.
Dziękuję. Proszę, panie wójcie.
Też nie, też nie tak, też nie tak.
Dziękuję, panie Rafale.
Jest, jest napisane.
Pan wójt.
Słuchajcie Państwo, bo tak, to już powiedziałem, wycofaliśmy to z porządku obrad, więc, ale, ale spokojnie, no ja, ale, ale
Do następnej sesji. Cicho, cicho.
Poczekaj.
Nie wiadomo.
zachowujmy, zachowujmy się kulturalnie, bo Państwo jesteście taką dominującą, powtórzę jeszcze raz, dominującą jakąś grupą, która chce zdominować. Za chwilę wymyślicie jakąś inną historię, przyjdziecie z wnioskami.
My jesteśmy mieszkańcami, a nie dominującą grupą.
Szanu, szanu, sza, jesteście mieszkańcami gminy, szanujemy, ale szanujmy się nawzajem. Zostało to zdjęte z porządku obrad. I więc dzisiaj o tym już jak gdyby zakończymy, bo Państwo chcecie zdominować sesję, my mamy kolejne punkty. My nawet dzisiaj nawet nie powinniśmy o tym rozmawiać, bo nie ma tego w porządku obrad. Ale ze względu na szacunek dla Państwa wysłuchaliśmy i, i nie ciągnijmy już tego dalej. Proponuję dzisiaj to zakończyć. Jeśli cokolwiek będzie, dalsze tematy, to będziecie powiadamiani i zawiadamiani. Na dzień dzisiejszy nie ma tematu. Tylko jeszcze powiem Państwu, bo tak Państwo mówiliście o zabudowie. Przecież mieszkańcy nie będą się budowali gdzieś tam pod lasem, tam gdzie ewentualnie by te farmy powstały. A w studium jest zabezpieczone.
A skąd pan wójt to
To wie, co będzie za dziesięć lat.
Ale studium jest zabezpieczone przy, przy drogach y, zabudowa mieszkaniowa. Czy, i wtedy te farma wiatrowe, te turbiny musiałyby powstać w odpowiedniej odległości. Więc nie jest tak, że gdyby cokolwiek powstało, to wtedy nie ma możliwości rozwojowych dla miejscowości. To jest nieprawda. Możemy rozmawiać o hałasie, o szeleście, o różnych rzeczach. Zgadza się, ale zabudowa mieszkaniowa w danej miejscowości wtedy nie byłaby zablokowana, bo to jest nieprawdą. Ale na dzisiaj, panie przewodniczący, państwo radni, proponuję zakończyć temat. Wysłuchaliśmy głosu mieszkańców. Musimy prowadzić dalsze obrady sesji.
Tylko jedno zdanie.
Dziękuję. Proszę, panie inwestorze.
Nie no, dla wszystkich zakończone.
Dziękuję. Tylko jedno, jedno zdanko na koniec, bo y, Państwo będziecie teraz być może w najbliższym czasie obradować, tylko na podkomisjach rozważać za i przeciw.
Dla wszystkich zakończone miało być.
Ja tylko mogę powiedzieć, że y, zaproponować, poprosić, żeby Państwo rozważyli przystąpienie do tych dokumentów. Niech y, ten czas, który będzie poświęcony na sporządzenie tych projektów, nie będzie czasem dialogu, rozmowy. I my jesteśmy zawsze otwarci na rozmowę. Jeżeli uważacie Państwo, że coś jest za blisko domów, my możemy nasze, prawy nasze plany zrewidować, odsunąć może trochę dalej od zabudowy, chociaż uważamy, że ta odległość, która jest i tak jest całkiem dobra, ale jesteśmy otwarci. Jeżeli miałoby to y, spowodować ta nasza kolejna współpraca czy, czy kompromis, że inwestycja nam się uda, bo na tym nam zależy i wydaje mi się, że Państwu też powinno zależeć, żeby z tego były jakieś konkretne przychody, przychody. Więc proszę, żeby Państwo jednak te uchwały rozważyli i, i, i przystąpili do tych spraw, a my gwarantujemy dialog, otwartość. Też możemy zagwarantować i obiecać, że jeżeli Państwo te uchwały przy, podejmiecie, my zobowiązujemy się do tego, żeby wesprzeć gminę od strony edukacyjnej. E, obiecujemy, że zrobimy w szkołach, jeżeli oczywiście będą, będzie zgoda, w szkołach przeprowadzimy program edukacyjny poświęcony ekologii, oszczędności energii, odnawialnym źródłom energii w bardzo szerokim stopniu. My takie rzeczy robiliśmy po to, że zależy nam na tym, żeby jak największa wiedza o ekologii i ochronie środowiska była w społeczeństwie. Także proszę, żeby radni rozważyli, czy nie chcecie mieć zupełnie nic, niczego, czy chcecie mieć czas na dialog, na uwagi, na rozmowę, na kompromis i na zyski potencjalne, które może ta inwestycja Państwu przynieść.
Fotowoltaikę chcemy. Tak. Źródła energii odnawialne tylko inne.
Proszę spojrzeć tylko na przykłady innych gmin. W Korytnicy bardzo duża farma, bardzo duża farma, bardzo duży protest.
O właśnie. Ale to to polemi.
Ostatnie zdanie, ostatnie zdanie. Bardzo duży protest. Elektrownie wiatrowe się już budują mimo protestów. Radni jednak zdecydowali, czy, czy mieszkańcy, że jednak e, e, będzie budowana inwestycja. W tej chwili wójt e, dostał, teraz zaczyna się budować, tak? Półtora miliona złotych
Dostał właśnie, ciekawe co.
Panie Przewodniczący,
od inwestora za
A dobrze powiedział,
dosłownie dwa zdania, można?
zajęcie drogi i tak dalej.
dostał.
Półtora miliona złotych.
Dziękuję.
Panie Przewodniczący, dosłownie dwa zdania.
To są pieniądze, które legalne.
Dziękuję panu inwestorowi. Zamykam zapytania i przechodzimy do punktu szóstego obrad sesji.
Wojewódzki płacą największy podatek.
Przyjęcie informacji o przebiegu wykonania budżetu gminy za pierwsze półrocze dwa tysiące piętnastego roku, informacji o kształtowaniu się wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego, w tym o przebiegu realizacji przedsięwzięć oraz informacji o przebiegu wykonania planu finansowego instytucji kultury. Proszę, pani sekretarz, od razu odczytanie będzie opinii R I O.
Ale proszę Państwa, to jest sesja i proszę naprawdę, bo ociupinkę.